Cześć, witajcie na moim kanale. Mam na imię Asia, jestem architektem. Zajmuję się projektowaniem domów i projektowaniem wnętrz. Moje niektóre projekty możecie zobaczyć na stronie modestdom kropka com. Zapraszam również na mojego LinkedIna i Facebooka. Pracuję w kilku programach graficznych oraz w AutoCADzie. SketchUp jest takim programem graficznym, który pozwala każdy pomysł zrealizować, doprowadzając do wizualizacji fotorealistycznej, a następnie dać wytyczne do wykonania i do realizacji. W filmikach pokażę Wam część mojej pracy projektowej, właśnie jak poprzez wykorzystanie programów graficznych i do wizualizacji każdy pomysł przerodzić w wizualizację fotorealistyczną, a później to zrealizować. Dzięki. Zapraszam do oglądania. Dobra. Zaczynamy. Pierwszy temat jest to zmiana zabudowy meblowej w przedpokoju. Będziemy zmieniać, będę zmieniać istniejące meble. Zupełnie wymieniamy je na nowe. Będzie to na zamówienie u stolarza. Nie, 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 nie do, klientka nie chce tutaj dopasować żadnych gotowych mebli. Więc wzięliśmy, sprawdziliśmy oczekiwania klientki. Jak wcześniej meble były kupowane dla pary, która tam mieszkała, dorosłych osób, to teraz pojawiły się dzieci, mieszkają rodzice, babcia. Potrzeby są duże, widać na zdjęciach, że nic tam się nie mieści. E, czapki, szaliki, rękawiczki, e, buty w każdym rozmiarze, kalosze, nie kalosze, wszystko, e, wszystko to musi się teraz pomieścić. E, mamy kilka jasnych e, oczekiwań e, od klientki. Zabudowa do samego sufitu, żeby wykorzystać maksymalnie przestrzeń. Podział jednak na strefy takie, żeby było babcia oddzielnie, dzieci w miarę oddzielnie i rodzice, czyli osoby dorosłe. Żadnego lustra naprzeciwko wejścia, więc gładkie białe fronty. Miejsce do zawieszenia kurtek, szuflada na szaliki, czapki, buciki dla dzieci oddzielnie, najlepiej takie łatwo dostępne półki dla dorosłych w szufladach, miejsce do odkładania kluczy. Ja tutaj w tle widzicie, jak buduję model. Najpierw uzyskując wszystkie wymiary pomieszczenia, rysuję model, model w, w SketchUpie.
Sprawdzam wymiary, rysuję podział wstępny na moduły. Patrzę na szerokości, czy coś pozmieniać, czy głębokość szafy, takiej, w której takiej typowej szafy do przechowywania odzieży, to jest głębokość sześćdziesiąt centymetrów. My tutaj mamy miejsce właściwie na czterdziestocentymetrowej głębokości, ale spróbujemy dać jeden moduł szerszy, żeby wszystkie kurtki wisiały tak z łatwym dostępem. Drążek, żeby był właśnie tak jak w klasycznej szafie. Dajemy szuflady na dole z dostępem od bezpośrednio z, z zewnątrz, żeby nie trzeba było otwierać szafy. Tutaj rysuję półki do przechowywania, no górze do przechowywania różnych przedmiotów i sezonowych ubrań. Te mała szaf-, szufladka właśnie we wnętrzu szafy, bo, bo te nabuty są oddzielnie, natomiast we wnętrzu szafy jest mała, dwie małe szufladki właśnie na czapki, szaliki, rękawiczki dla dzieci. To są, to jest moduł szerokości osiemdziesiąt centymetrów i głębokości sześćdziesiąt, czyli klasycznej szafy. Zmieści się to naprzeciwko wejścia. Zaraz to zobaczycie na, na rysunku. To będzie najwygodniejszy element tej zabudowy. Teraz buduję środkowy, gdzie będą półeczki. Środkowa część będzie otwarta, będą dwie otwarte półki, do których, na które można odkładać klucze, telefon, no co tam się odkłada na, na, zaraz po wejściu do domu. Teraz rysuję trzeci moduł, też głębokość czterdzieści centymetrów. Tutaj drążek będzie usytuowany w drugą stronę, będzie widać tą frontową kurtkę, no ale przy tej głębokości no to tylko tak można zrobić. Też dwie szuflady na dole, wygodne, wysokości dwudziestu centymetrów, żeby każdy typ buta się zmieścił. Trochę tego rysowania jest, ale teraz e, zaraz to wszystko umieszczę w, już konkretnie w pomieszczeniu. Podosuwam to wszystko od siebie i sprawdzimy, jak się otwierają te y, drzwi do szafy, bo wszystko ma być zamknięte. O. Część y, środkowa na buty dla dzieci. No tak.
Na górze jest, zauważcie proszę, jest blenda, czyli taka jakby zaślepka meblowa, tak żeby drzwi nie otwierały się przy samym suficie i nie było kolizji z lampą. Przy tak małych przestrzeniach dobrze jest przewidzieć takie elementy, bo zawsze te lampy wystają trochę, a tak zabudowa meblowa stanowi wypełnienie do samego sufitu, nie ma czarnej dziury nad tym. Tutaj otwieramy wszystkie drzwi, pokazujemy klientce, że tak to może się otwierać, że tak to będzie wyglądało, wygoda, wybór, na którą stronę mają się otwierać, żeby było najlepiej, takie jak są przyzwyczajenia i sposoby yy, funkcjonowania. Zaraz tutaj jeszcze będzie zmiana tej półeczki otwartej na półeczkę szklaną, tak żeby dać podświetlenie i żeby to fajne było przełamanie. Te próbne rendery też się pojawiają, ja je tutaj w filmiku zostawiłam, żeby, żeby pokazać, jak to jest sprawdzane w trakcie projektowania. No, tutaj zmieniłam na półeczkę szklaną. Szuflady. Zastanowimy się ze stolarzem nad y, frontami. No i będzie wybór uchwytów, czy będą wystające, czy może taki front, żeby można było złapać za szufladę i wysunąć. Przy tak wąskich przestrzeniach najlepiej jest nie stosować wystających e, uchwytów. Tutaj jeszcze raz widok otwartej szafy, wszystkie zamykamy, sprawdzamy, jak to będzie wszystko działało i puszczamy render. Tak, są pewne nanoszone jeszcze zmiany, jest próbny render, dobra, ze światełkiem, tak to może wyglądać. Ustawienia, jest sporo parametrów, żeby to wszystko zrobić. Dobra, światło jest, przestrzeń, sztucznie zbudowane pomieszczenie, ale tak to może wyglądać, ok. Zabudowa całkowicie biała, wszystko neutralne, nie, nie zaciemniające, nie ma w tym pomieszczeniu okna, więc to jest bardzo ważne, żeby to wszystko było jasne. Teraz już finalny render ze wszystkimi e, przedmiotami, żeby pokazać, e, jak to może wyglądać. Kolejnym etapem jest przygotowanie rysunków technicznych, rozmowa ze stolarzem, ustawienie szczegółów e, i przygotowanie wyceny i projektu do realizacji. Jeśli Wam się podobało, dzięki bardzo za, e, za oglądanie tego filmiku. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.